Wrzesień to czas dożynek organizowanych przez diecezje, powiaty czy gminy. To okazja do spojrzenia na codzienność tych najbardziej prężnych gospodarzy, tych, co odważyli się brać kredyty i inwestować. Tak postąpił Kazimierz Waszkielewicz, gdy cztery lata temu wybudował oborę na sto krów. Ale ćwierć wieku temu, gdy przejmował od ojca gospodarstwo, miało ono zaledwie siedem hektarów. Teraz ma sto hektarów. Rolnik podkreśla ogromną różnicę w pracy na wsi jeszcze kilkanaście lat temu, a dziś.
Nastąpił bardzo duży postęp w obsłudze rolnictwa, w prowadzeniu gospodarstwa. Teraz musi być wszystkiego dużo, dobrej jakości towar musi być. Mleko jest produkowane cały czas w klasie ekstra. Kiedyś to było, aby tylko białe było i mleczarnie to brały.
Obecnie zmienił się nie tylko rynek, ale i rola gospodarza. To nie jest już tylko i wyłącznie pracownik fizyczny.
Rolnik to jest naprawdę biznesmen. Jest silny mózg i naprawdę wiedza i ekonomia potrzebna jest dla rolnika. Bo kiedyś wystarczała tylko siła robocza.
Po wejściu Polski do Unii Europejskiej poprawił się status materialny rolników z dużym areałem. Widoczną oznaką są samochody. Pan Kazimierz kupił dobre auto terenowe, bo inaczej nie byłby w stanie objechać swojego gospodarstwa. Zaznacza, że to samochód do pracy, ale kłuje w oczy niektórych, bo nie wszystkim tak się powodzi.
Rolnicy ci mali, tacy co mają po siedem hektarów, po dziesięć, po prostu tak nieprzyjaźnie na nas spoglądają na to. To jest odczuwalne i zauważalne. Dorobiłem się własnymi ręcami, nigdzie nie byłem na zachodzie, cały czas zajmowałem się pracą i w dobrym kierunku prowadziłem wszystko. Jak się opłacały kiedyś świnie, to robiłem świnie. Jak się opłacało zboże, to robiłem zboże. Jak się zaczęło mleko opłacać, to pobudowałem od razu szybką nową oborę i robiłem mleko.
Nie miałby tego, gdyby nie praca, odwaga i wytrwałość. W gospodarstwie pomagają mu oprócz żony dwaj synowie. Mariusz, absolwent technikum rolniczego, na nic nie zamieniłby pracy na wsi.
Jest cisza, spokój, spokojnie się w swoim zakładzie samodzielnie pracuje, myśli się za siebie i po prostu jest to w porządku, naprawdę dobry, dobry interes.
Mariusz jest dodatkowo inseminatorem, prowadzi stado hodowlane. Pracuje od rana do nocy. Tak długi dzień pracy nie przeraża ani jego, ani Pawła, młodszego brata, który po skończeniu technikum też zostanie na wsi. Już teraz pomaga i jest zaangażowany w rodzinny interes i zauważa problemy.
Obecnie gospodarstwo gospodaruje na stu hektarach ziemi. Nie zwiększamy z tego powodu, dlatego że nie możemy wykupić więcej, ponieważ kiedy najeżdżamy, przyjeżdżamy na przetarg, chcemy wykupić ziemię po średnie, średniej cenie krajowej gruntów, przyjeżdżają dwóch, trzech warszawiaków i nabijają trzykrotnie większą cenę tego gruntu. No nie jesteśmy w stanie tego wykupić.
Ziemia leży albo odłogiem, albo jest dzierżawiona. Rozwój jest więc hamowany. Wieś jest bowiem coraz atrakcyjniejsza do zamieszkania.